Siema, z tej strony Mrugacz S P, a w dzisiejszym odcinku ze mną jest?
X P.
I w dzisiejszym odcinku z pixpipem gramy Paydaya The Heist. Mówiłem, że będę z nim nagrywał? He? Mówiłem? Dobra, to co? Mów, kiedy zaczynać.
To trzy, cztery.
Cztery. Ty, jak ty kliknąłeś F, to z automatu mi kliknęło. Z automatu mnie ubrało. Dobra. Czekaj, bo teraz wezmą psy, czekaj. Mówił ten bookshelf. W ogóle, kochani, widziałem tyle w ogóle wyświetleń pod poprzednim odcinkiem z Pixelguna i z Paydaya. I tak szczerze, nie wiem, czy faktycznie wam się spodobał tamten odcinek z Paydaya, ale pewnie ten wam też się spodoba, bo dzisiaj gram ze specjalnym gościem Pixpipem, też znanym jako Assassin z poprzednich odcinków z Hitmana. <laughs> Pamiętasz, jak my to wtedy przed szkołą nagrywaliśmy?
Pamiętam.
No. Zobaczę na nagraniu, czy to słychać. Znaczy, ja mam limit do dziesięciu minut nagrywania, więc w jednym momencie będę musiał zapauzować i zobaczyć, ile jeszcze mam czasu. Najwyżej zacznę drugą część. Ale skończymy to dzisiaj, dawaj. W ogóle, kochani, zostawcie łapkę w górę, ty powiedz już resztę, co mają zostawić i tak dalej. I tak dalej. Chłopie, strzelają do mnie, halo. No mów, co mają zostawić.
Łapka i subika.
No, czekaj, zmienię sobie rozdzielczość. O, idealnie, taki rozciągnięty ekran jest świetny. Mua, po prostu kocham. Nie, ale serio, to jest... O, u mnie osiemset na sześćset to jest strasznie rozciągnięty ekran. Zajebiście! <laughs> Ty, czekaj, czy to jest krew? Ty, to jest krew! Cholera. Teraz akurat mam inną maskę niż na poprzednim odcinku, bo teraz akurat, wiecie, gram sobie z koleżką. Patrzcie, to jest nasz koleżka. Przywitaj się, popatrz w moją stronę, żeby cię widzieli. Patrzcie, jaki brzydki. Nie no, żartuję, spokojnie. Ty, kobieta, gleba. Czekaj, zwiążę ją. No i sekundę temu było y, tysiąc sześćset na dziewięćset, a teraz jest osiemset na sześćset. Czekaj, sprawdzę, czy się nagrywa, czekaj. dwie minuty dziewiętnaście już jest, więc jeszcze osiem minut mamy. I będę musiał y, z, y, zaprzestać nagrywanie i zrobić drugą część. Bo ja to poprzedni odcinek zrobiłem w dwóch. Znaczy w trzech, Jezu, w trzech. Pomocy!
Idę naprawić.
Oh shit, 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 shit.
Naprawiłem.
Naprawiłeś? To dobrze. No to walim dalej. W ogóle, kochani, pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć, przepraszam, że nie było słychać mnie w poprzednim odcinku z Pixelguna, bo tak szczerze zapomniałem słuchawek, bo nawet nie wiem, gdzie, gdzie je mam. Tarcza! Yy...
Ej, shit, pomocy, ej, pomocy, bo zaraz padnę.
A gdzie ty jesteś?
No za tobą, tu. Ukryję się za grillem, to mi na pewno pomoże. Ty, już mi się skończyła amunicja w Glocku, czekaj, trzy pociski mam. Ej, dobra, zaraz padnę faktycznie, czekaj, osłaniaj.
Słaniam.
Kuźwa. No nie. Ty, cześć, że próbowałem, nie powiem e, imienia faktycznego, ty też nie mów, ale powiedziałem Łankowi T V, żeby kupił Paydaya, no nie? Powiedział, że kupi, okazało się, że nie kupił. E, po-, poczekaj, poczekaj, bo muszę zapauzować.
<laughs>
Dobra, jesteśmy z powrotem. Ej, możesz mnie uleczyć? Bo padłem tutaj. I nie mam amunicji do Glocka, więc nie pomo-, więc nie postrzelam sobie.
O! Już padam.
I need a medic bag. Już cię healnę, czekaj. Pim, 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 pim. Oh shit. Ty dobra, już cię healnę, czekaj. I... Dobra, ucieczka, ucieczka, ucieczka. Jezu, co się tutaj dzieje? Ty jaka sieka. Nie no, nie wierzę. Padliście wszyscy?
Ja próbowałem bota uratować.
Ja. Czekaj, uleczę się i do was tam idę. Nie wiem, czy dam radę, ale spoko. Najpierw ciebie uleczę.
Dziesięć.
Dziesięć? O kuźwa. Mam cię.
Cztery. Sześć.
Typie, żyj, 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 wstawaj.
Już nie mam ammo do niczego.
Czekaj, bo leczę teraz dru- Dobra, ciul, nie leczę go. O cholera, pomocy, ty, pomocy. Oni tu na mnie kampili. Ej, potrzebujemy zakładników. Musimy chociaż jednego typie uratować, bo w dwójkę sobie tutaj nie poradzimy. Wiesz? W dwójkę sobie tutaj chyba nie, pora- nie poradzimy, więc potrzebujemy zakładników.
No.
Już ci się otworzyło? Dobra.
O! I ginę.
No nie. No już do ciebie tam idę, poczekaj. O nie! Dobra, wiesz co, chyba musimy restarta zrobić.
No. Przydałoby się w sumie.
Dobra. To czekaj, to już zrobię restart, tylko muszę zrobić pauzę w nagrywaniu, to czekaj. Pauza. Taktyczna przerwa. Okej, kochani, jesteśmy już po przerwie, no i musieliśmy tylko po prostu ten zrestartować, no bo nie było już szans. Hmm, no. Proszę, no i... O cholera. <laughs> Ty. No, y, Glock i karabin maszynowy. No ja mam ten sam teraz, co ty masz, więc spoko. No to to powinno się udać, no nie? Mhm.
Chyba tak.
Ej, a w ogóle zmieniłeś na pierwsze drzewko, na jedynkę pod tabem?
Yy, chyba tak.
Dobra, to zacznijmy.
Yy, tak.
Dobra, to zacznijmy.
Mama salut.
No assault, no to właśnie to. Zacznij, typie, hopę. No. Czekaj.
Bonjour, it's Michelle over the Q Street. Helps you, the ones you supposedly fixed, they're leaking again.
Sorry to hear that, sir.
<laughs> Włączy mi się znowu typie angielski, nie? sześć minut dwadzieścia pięć, więc jak tylko usłyszę takie tu, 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 to po prostu muszę jeszcze raz zacząć nagrywanie. Jesteś tam?
No jestem.
Dobra. Yy, patrzcie, jaki ze mnie fajny diabełek! O Jeziu, ale fajny ze mnie diabełek. Spójrz sobie pod y, tym, spójrz sobie w lewy dolny.
A.
<laughs> Patrz, jaki ze mnie diabełek.
No widzę.
Śliczny, nie? <laughs> Dobra, typie, czekaj. Albo zamieńmy się rolami. Ty idź tutaj do tego domu
Okej.
i czekaj tam. Na mój rozkaz zakładasz maskę. Ja, ja się zajmę tym.
Ah, there you are. Yeah, fast for once. Uh, guys, I've got to show these people down in the basement.
Po, przytrzymaj taba.
No.
Przytrzymaj taba. Czy na pewno masz jedynkę?
Tak, mam jedynkę.
Dobra, czekaj. siedem dwadzieścia jeden. Jeszcze trzy minuty mamy nagrywania. Jak, mi, jak tylko usłyszę ten dźwięk Windowsa, to muszę zapauzować i jeszcze raz. I to najwyżej po prostu na trzy części podzielę.
Ok.
Ale musimy to i tak zrobić, nie? Bo jak ostatnio to zaczęliśmy, to ten. Gdzie ty w ogóle... A, myślałem, że to ty, a to jest Hawks. Jesteś gotów?
No, jestem gotów.
Trzy, dwa, jeden, go! Gleba. Gleba. Zwiąż dwóch cywilów. Zwiąż dwóch cywilów. Ty nawet mam porządny ten karabinek. Ty, ja, zobaczysz to na nagraniu. Czekaj, mam kolejnego cywila. Dobra. Ej.
Ja, ja związałem jednego.
No właśnie widzę. Ja już nie mam w ogóle tych kabelków. Jesteś tam w domu? Wracaj się tam do domu, hopę.
No, no jestem, jestem.
No to przesuwaj tą te, te książki. Przesuwaj te książki, hopę.
Już.
Ty, ja w ogóle ja mam ten sam karabinek co ty, no nie? A czaisz, że ja mam lunetę do niego?
No. Naprawdę?
No, bo ja strasznie dużo grałem tym karabinkiem, zanim miałem snajperkę. I sobie to po prostu levelowałem, nie? <laughs> Zamknij mordę, Bane. Jak to się uda, to będę zły. Znaczy, bo nie, bo nie lubię tym karabinkiem ostatnio grać, bo wiesz, mimo tego, że jest automatyczny, no to ten. Chwila. Czekaj, muszę, ten, widzowie poczekajcie, bo muszę zrestartować nagrywanie. Chwila.